No cześć wszystkim. Dzisiaj ankylozaur i mały tyranozaur. Zestaw firmy Zuanma. Zestaw bardzo fajny, ponieważ klocki jakościowo są takie jak legowe. Wszystkie elementy do siebie idealnie pasują. Plastik jest bardzo dobrej jakości. Mały tyranozaur jest wielkości tych sporych raptorów legowych. Więc macie tu porównanie, jaki jest wielki ten ankylozaur. Przewagą tego zestawu nad legowym dinozaurem jest to, że zestaw tych dwóch dinozaurów kosztował 45 zł, a dostajemy dużego ankylozaura, dodatkowo małego tyranozaura, no, który jest tutaj bądź co bądź zapchaj dziurą, żeby tylko był. Głównym graczem jest właśnie duży dinozaur, który ma funkcję ryku. Jest nagrany dźwięk, drze się. Jest to podobna formuła jak przy wcześniejszym tyranozaurze, którego już na tym kanale opisywałem. No, zabawka zrobiła furorę w domu. Nie tyle przez to, że jest duża, tylko przez to, że wydaje dźwięki, co jest na pewno ogromnym plusem. Podejrzewam, że jak Lego by coś takiego wprowadziło, to zmiotłoby konkurencję. No ale niestety konkurencja ich wyprzedziła i mamy co mamy. Polecam rozejrzeć się za tymi zestawami, jeżeli chcecie kupić duże dinozaury w porządnej cenie, bo uważam, że to jest bardzo dobra cena. 45 zł za dwa dinozaury. Jednego dużego, jednego takiego normalnego, małego. Szczególnie, że jedna z figurek dinozaurów ryczy. No to jest naprawdę spory Plus no cena adekwatna do tego. Myślę, że jakby było taniej i ktoś taniej znajdzie, to nie powinien się zastanawiać, bo jest to idealna zabawka. Nie coś, co stoi na półce tylko i się kurzy. Taką funkcję też może to mieć. No ale jak powiedziałem, no malowanie bardzo fajne, szczegółowe. Nie ma tu żadnych błędów. Plastik też bardzo dobrej jakości. Wszystkie elementy do siebie pasują. Musieliśmy zmontować te dinozaury, poskładać je, co też dużo frajdy sprawiło dzieciom. No i cena, która jest przystępna. Dinozaur nie kosztuje grubo ponad 100 zł. W cenie legowego dużego brachiozaura możemy tutaj kupić sobie kilka dużych ryczących dinozaurów, więc na pewno jest dobrze. Polecam rozejrzeć się. Klocki z Anma. Ostatnio dużo się ich w sklepie pojawiło. Są w dość dużych kartonach z oznaczeniem, że jest dźwięk w środku, więc jak ktoś chce, niech kupi, bo warto. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!